Witam Was na kanale Tysiąc Talerzy. Dzisiaj chciałabym zrobić z Wami bardzo szybki obiad, taki trochę klasyczny. Będzie to kurczak z majerankiem i suszoną cebulką. Przepis jest niesamowicie prosty do zrobienia, bo wystarczy nam mięso i przyprawy, nic więcej. Także zaczynamy. Powiem Wam, co potrzeba. Tutaj mam pałki z kurczaka. Tutaj mam osiem sztuk, ale spokojnie możecie to zrobić z udkami całymi, czy tylko z podudziami. To akurat nie ma większego znaczenia. I jeżeli chodzi o przyprawy, potrzebujemy tak, dwie łyżeczki majeranku, jedną łyżeczkę cebuli suszonej, jedną łyżeczkę soli, pół łyżeczki pieprzu czarnego, pół łyżeczki pieprzu białego i takie niecałe pół łyżeczki czosnku granulowanego. I ja to po prostu wsypuję. Należy to wsypać, wymieszać ze sobą. W ten sposób. I to zostawiamy na godzinę, dwie godziny, pięć godzin, całą noc w lodówce, jak chcecie. Ja zawsze zostawiam na minimum godzinę. Jeżeli robię to tego samego dnia, jeżeli planuję obiad na następny dzień, to zostawiam sobie to na całą noc w lodówce pod przykryciem i wkładamy do piekarnika. Ja to teraz zostawię na godzinkę i za chwilę Wam pokażę resztę. Po godzinie mam wyciągnięte kurczaki z lodówki i teraz ja je przykrywam folią aluminiową. W ten sposób. Robię taką pokrywkę i ja to wkładam do piekarnika na czterdzieści minut, sto osiemdziesiąt stopni, grzanie góra-dół. Po czterdziestu minutach, może nawet nie czterdziestu, trzydzieści czterdzieści minut, w zależności jak będzie mięso miękkie. Potem ściągam i zostawiam na jeszcze dziesięć minut i, po, i troszeczkę zwiększę temperaturę do dwieście do dwieście dziesięć stopni. I obiad gotowy. Ja go dzisiaj podam z ziemniaczkami i z mizerią. Jeżeli chcecie zobaczyć na przepis na mizerię ze słodką śmietaną, to zapraszam do innego filmu.
Tak prezentuje się już upieczony kurczak. Jest podany z ziemniaczkami. Ja każdemu polecam to danie, bo jest dość szybkie w przygotowaniu. Można sobie kurczaka zamarynować dzień wcześniej, wstawić go do lodówki, przyjść po pracy i po prostu wstawić. W międzyczasie obierzecie ziemniaki, zrobicie mizerię i e, myślę, że całość nie zajmuje więcej jak dwadzieścia minut przygotowania. Później samo wiecie, samo się piecze, ziemniaki się same gotują, więc jest to dość szybki e, obiad. Ja podaję ten obiad przeważnie z ziemniaczkami, z mizerią, ze słodkiej śmietaną. Ja robię mizerię na kilka sposobów, to jest jeden z nich. Też jeżeli chcecie zobaczyć przepis, to szukajcie na kanale, na pewno jest. No i życzę wszystkim smacznego i piszcie w komentarzach, może macie ochotę na jakieś danie, które miałabym dla Was zrobić, albo jakiś pomysł na danie. Piszcie i, i zapraszam na kolejne filmy. Smacznego!